Witam serdecznie. Jarosław Kaczyński próbuje podpalić Polskę. Stoi z ogniem i, i dymi dalej. Jego celem jest to, żeby Polska cała płonęła, ludzie się kłócili. Wprowadza jakieś pojęcia dualizmu prawnego, że są jakieś dwa porządki prawne. Nie ma żadnych dwóch porządków prawnych, jest jeden porządek prawny i drugi to jest porządek pisowski, czyli anarchia, tworząca jakieś dziwne sytuacje, których nie, które nie mają miejsca. Jeżeli wam ktokolwiek mówi, że jest jakiś dualizm prawny w Polsce, to jest bzdura. Jest jedno prawo, a ci, którzy tego prawa nie chcą przestrzegać, jak na przykład Kamiński i Wąsik, bo uważają, że do więzienia oni mają nie iść, inni mogą iść, ale oni mają nie iść, a narzekają na przykład na zatrzymanie policji ich w sposób szybki, a sami przecież takie prawo to oni wprowadzili w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie właśnie policja ma obowiązek jak najszybszego doprowadzenia więźniów do więzienia, do zakładu karnego. Kiedyś to był miesiąc, się czekało, teraz z automatu po prostu muszą ich szukać. Wiemy też więcej na temat zatrzymania ich. Po prostu dwóch ludzi z S O P u wpuściło policję, informując, że już Dudy nie ma. A Kamiński okazuje się z Wąsikiem, z walizkami przyjechali, dostali nawet telefon do kucharza i mieli tam normalnie mieszkać, się tam mieli przeprowadzić, czyli Duda miał ich oficjalnie nielegalnie przytrzymywać i chować przestępców przed wymiarem sprawiedliwości. No. Czyli Duda okazał się, że teraz jest takim bandytą, który przechowuje bandytów. Taką bandytę na przykład Ogórek czy Ziemkiewicza, jak mają jakieś grzywny, to po prostu im te piętnaście tysięcy anuluje, tak jak w grudniu im anulował. Też fajna rzecz. To pokazuje dwie rzeczy. Pierwszą taką, że Duda jak chce ułaskawić, to jak ułaskawić, a Kamińskiego nie chce ułaskawić. Okazuje się, że po prostu Kamiński miał z Dudą na ogniu, tak naprawdę. I to jego pierwsza żona Kamińskiego prosiła, by ich nie ułaskawiał. A ta druga, co jest doktorem chemii, a udaje, że nie umie sobie temperatury w piecu nadać, to po prostu jest już przedmiotem memu w Polsce, wszyscy się z niej śmieją. A ta kolejna Kamińskiego, to Wąsika, przepraszam, a Kamińskiego to po prostu zwykły złodziej, który udaje sędziego. A tak samo w pierdlu, jak ten jej mążulek siedzieć. Co wygląda jak taka wiedźma typowa z filmów z hollywoodzkich, gdzie to po prostu takie wiedźmy nawiedzone chodzą i ludzi palą na stosie. No i ta patologia po prostu się teraz wspiera. Patologia w postaci Dudy, który po prostu chroni przestępców i ułaskawia i anuluje im kary. Więc pamiętaj, jak masz jakiś dług czy karę zasądzoną, czy na przykład jesteś więźniem, to po prostu zgłaszaj się do Dudy, powiedz, że jesteś z PiSu i on ci uniewinni. No. Czy taka mafia generalnie powstała w Polsce, która mówi, że jest jakiś porządek prawny, że w Sądzie Najwyższym jakieś są dwie izby. Nie jest jedna izba pracy, pozostałe są nielegalne, koniec, kropka. Jest jeden porządek prawny, wszystko jest w porządku. Trybunał Konstytucyjny jest nielegalny, N B P jest nielegalny, to wszystko jest nielegalne. To jest, trzeba wszystko, wszystko zmienić. T V P było też nielegalne. Jest wyrok Trybunału Konstytucyjnego o tym, że po prostu Trybunału Europejskiego w Luksemburgu, że po prostu było to nielegalna izba, nie obowiązuje. A takie wszystkie głosy Konfederacji, która mówi o tym, że A Polska nie jest w Unii Europejskiej, dlatego nas prawo europejskie nie obowiązuje. No to uważam, powinni być tak samo wszyscy aresztowani za wprowadzanie dezinformacji ludziom, robienie e, po prostu kiśla w głowie. No. No. Z ciekawszych rzeczy to po prostu będzie teraz rozdzielenie <clears throat> prokuratora krajowego od e, generalnego, e, prokuratora generalnego od ministra sprawiedliwości. Najfajniejsze jest to, że PiS atakuje Platformę, że te dwa są połączone ze sobą funkcje. Zresztą oni połączyli, nie Platforma, i to oni przez osiem lat połączone mieli. A doskonale wiedzą, że Platforma tego nie może rozdzielić, ponieważ jest potrzebny głos yy, i brak weta Dudy. No ale Duda, zobaczymy, czy da weto, czy nie da weto. Wszystko jedno, ale fajniejsze jest to, że PiS już zaczyna mówić o tym, że w ogóle Jarosław Kaczyński nie wiem, nie znamy. PiS to, to Tusk, Kaczyński to Tusk się nagle będzie teraz okazywało. Znaczy po prostu jaja jak berety. Wyszło między nimi też fajny konflikt Suskiego z Kamińskim, bo Kamiński też Suskiego, Suskiego e, podsłuchiwał, no ale Suski dostał reprymendę od Kaczyńskiego i też zaczął generalnie za Kamińskim tam się w Radomiu użelać. <clears throat> Są to po prostu więźniowie, bandyci, e, partyjni ubecy, którzy od koryta ociągnięci kwiczą i, i mielą, że po prostu nagle nie mogą ten dalej kraść i dalej Polski niszczyć i mordować. No. A tak się stało, że Polska się wyzwoliła z podpisu, jest wolna i w końcu będzie praworządność wprowadzała. Ciekawe tak samo z tym prokurator krajowy, który na szczęście Ziobro zrobił błąd, niechcący oczywiście, że powołał się na przepisy, które nie istniały. Dzięki temu prokurator krajowy nie, nie to, że został odwołany, że przestał pełnić funkcję. I z automatu wchodzi nowy, pełniący obowiązki, a za dwa miesiące będzie konkurs rozpisany na niezależnego. Bardzo fajnie powiedział Tusk po spotkaniu z prezydentem, <clears throat> że tak naprawdę to w jego jest interesie, jak i całego PiSu, czyli całej obecnej opozycji, żeby prokurator był niezależny, bo jakby gdyby to był Giertych, to by już dawno wszyscy siedzieli. Generalnie fajnie się dzieje, że w Polsce zmienia się w końcu normalne. Amerykanie bardzo sobie chwalą, się cieszą, że już PiSu w Polsce nie ma. Biden o tym bardzo wyraźnie powiedział. Ale fajniejsze są sondaże dla Tuska, które pokazują obecnie sześćdziesiąt procent poparcia dla Platformy, gdyby wystartowała w niezależnych wyborach. Co może być, jak Duda będzie chciał wetować przez Trybunał Konstytucyjny ustawę budżetową. Więc niech się zastanowią, bo Polacy pójdą i naprawdę im taki kipisz zrobią, że będą mogli prezydenta zmienić. Trzymam się, pozdrawiam.